To najtańszy prywatny odrzutowiec na świecie. Wielu ludzi może go kupić, zwłaszcza ci, którzy zarabiają powyżej 5000 dolarów miesięcznie i mogą rozważyć leasing lub finansowanie. Ale tu jest haczyk. To nie jakiś amatorski, ultralekki samolot. To pełnoprawny, wysokowydajny odrzutowiec biznesowy, stworzony przez Hondę. Tak, tę Hondę od Civiców i kosiarek. Teraz robi samoloty, które potrafią wyprzedzić korki na niebie. Poznaj HondaJeta. Smukły, kompaktowy i zaskakująco szybki. Prędkość maksymalna 770 km na godzinę. To szybciej niż niektóre samoloty pasażerskie. Zasięg 2900 km. Wystarczy, żeby przelecieć z Warszawy do Jerozolimy bez tankowania. Wejdź na pokład i nie poczujesz żadnego budżetu. Luksusowe miejsca dla siedmiu pasażerów. Kokpit nowoczesny jak Tesla ze skrzydłami. Każdy szczegół zaprojektowany z myślą o komforcie, ciszy i prędkości. I to wszystko za jedyne 4,1 miliona dolarów. To mniej niż luksusowy penthouse w Nowym Jorku i o wiele więcej frajdy. Myślisz, że prywatne odrzutowce są tylko dla miliarderów? Pomyśl jeszcze raz, bo ten mały odrzutowiec może być pierwszym naprawdę dostępnym w historii lotnictwa.